Zwyczajna kierownica, ktoś by pomyślał, pasuje jako akcesorium do chyba każdej konsoli, ale to nie jest tylko urządzenie sterujące, to jest konsola, prawdziwa konsola. Znając myśl technologiczną i zamysły Chińczyków, mamy tutaj nie tylko kierownicę służącą do gier wyścigowych, mamy tutaj też normalny joystick. Mamy zwyczajny D-pad. Mamy też przyciski A, B, X, Y, tak jak na zwyczajnym Pegasusie. Mamy też przyciski. Można tutaj oczywiście regulować tą kierownicę. Mamy też przyciski, takie jak Select, Reset, Start. Mamy przycisk włączania. I mamy też przycisk klaksonu, o którym Wam później opowiem albo Wam pokażę, jak on wygląda. Regulacja jest fantastyczna. Patrząc na ten pokręcony kontroler, przypomina mi się coś takiego. Przypomina mi się właśnie taki kontroler Vortex. Jest to podobny kontroler, który tak samo służy jako kierownica, ale też można nim grać w normalny sposób na Nintendo 64. Bez żadnego problemu. Ale wiecie, co jest w tym najlepsze? Ten kontroler, mimo iż wyszedł z oficjalnej firmy pewnie dużo później, dużo wcześniej niż ten kontroler, nie ma tak fajnego mechanizmu jak ten. Oczywiście on też odskakuje, kiedy się go próbuje manipulować w lewo albo w prawo, czy w innych kierunkach. Ale to wszystko działa na zasadzie sprężynowania. Tutaj są po prostu takie mocne sprężyny, które tym wszystkim sterują. A tutaj powiem Wam, że jest jakiś mechanizm, który reguluje tą kierownicę. I o dziwo, jak na takie chińskie badziewie, ta kierownica zachowuje się naprawdę tak jak kierownice, powiedzmy, w dawnych akcesoriach do automatów. Ale tak czy inaczej spójrzcie, zobaczcie, jakie to jest wielkie. Jaka ta konsola jest wielka, porównując ją z Xboxem.
No to jest niesamowite. Jest to chyba największa kierownica, z jaką miałem tutaj do czynienia. Oczywiście chińska kierownica. Mimo iż Xbox jest co najmniej kilka razy cięższy, to ta kierownica, gdyby ktoś powiedział, że jest akcesorium do tej konsoli albo do tego PlayStation 4 Pro, pewnie ktoś by uwierzył. Jest całkiem mimo wszystko solidnie zrobiona. Gdyby nie te tanio wyglądające guziki i ten zwyczajny D-pad. Jakie ta konsola ma na pokładzie gry i czy gry wbudowane w tą wielką obudowę mogą być dobre? Tak, jeśli są grami z Pegasusa albo jego pokręconymi przeróbkami. Ech, skąd my to znamy? Nie ma tu wielu gier, bo ktoś zaoszczędził i nie włożył zbyt dobrych bebechów do tej konsoli, bo po zbudowaniu tej kierownicy pewnie już budżet był zbyt mały, więc... Pierwsza przeróbka to wyścigi Formuły 1 z Pegasusa. Cóż za zaskoczenie. Takie, że żadne. Do tego kierownica nie jest zbyt responsywna. Trzeba nią nieźle zakręcić, by zareagowała i jest trochę toporna. Cóż, zawsze pozostaje D-pad, którym przecież też można sterować. I guziki, które musimy używać do zmiany biegów i startu, iście jak w prawdziwej Formule 1. Z tym, że tutaj umiejscowienie tych przycisków nie jest wygodne, jeśli chcemy w tym samym czasie sterować kierownicą i trzymać przyciski. Kolejna gra jest przeróbką Road Fightera, jakoś mnie to nie dziwi, a nazywa się Road Hero. Wspaniale. Ale pewnie już widzicie jej wielki plus. Tak, stylistyka świąteczna, z grafiką obsypaną śniegiem. Macie rację, to nie ratuje tej przeróbki. Dodam, iż jest tutaj tylko jedna scenografia, innej już nie dorobili. Trzecia gra to również przeróbka znanej gry, tym razem jednak w scenerii na wodzie, z kiepsko namalowanymi motorówkami. Czwarta gra to Monaco Race, czyli te same wyścigi, tylko że tym razem to, co widzimy z przodu, to ma być panorama Monaco. Cóż. Piąta gra to Atak Pszczół. I tak, jest to przeróbka Space Invaders, czy raczej jego klona gry Galaxian. W grze sterujemy człowiekiem z żelaza, który ma kości tylko w nogach. Reszta to metalowy szkielet, który nie pozwala mu przybrać innej postawy niż tej, którą prezentuje. Wygląda jak wściekły obserwator gwiazd, który zamiast oglądać obce cywilizacje, to do nich strzela. W sumie nie dziwię mu się. Gdyby tak wyglądała obca cywilizacja, to sam bym zrobił to samo.
Gra jest oczywiście niegrywalna i bardzo powolna, jak widać. Szósta gra. I tutaj zaczyna się coś bardzo ciekawego. Twórcy tej konsoli chyba chcieli zrobić z niej nowszą wersję znanej konsoli Telestar, bo dodali też gry, które mogą służyć jako gry na pistolet świetlny, znany z Pegasusa. Niestety do zestawu nie dołączono mi żadnego, a szkoda. A pistolety od Pegasusa, które mam, nie działają tutaj, ale wejście na takie akcesorium jest. Może te gry dało się tutaj obsługiwać w ten sposób? Ósma gra to zwyczajny tenis. Kolejna gra to bilard. Naprawdę pasuje tutaj do takiego kontrolera, który jest kierownicą. Fantastycznie. Mamy też tutaj kierownicowego Circus Charliego. Oczywiście żartuję, to zwyczajny Circus Charlie, nic poza tym. Jest też pinball, flipper automatowy i jakaś gra logiczna. Znowu super dobrane gry do wyścigowego kontrolera, ale prawdziwym hitem na tej składance jest Magician. Tak, Magik, który jest przeróbką Lode Runnera ze zmienioną prawie całkowicie szatą graficzną. Zabawne, że przy każdej animacji po każdej rundzie zamiast wchodzenia na drabinę dostajemy to. Nasz magik niczym He-Man trzyma w górze jakby berło różdżkę? Z tym, że tutaj nie ma pioruna ładującego jego moc i nic poza tym się nie dzieje. Ech. Jest tutaj też znany klasyk Balloon War, czyli oryginalny Balloon Fight. Tutaj nic praktycznie się nie zmieniło, poza drobnymi detalami. Kolejna trafiona gra. I na koniec Żołnierz Przyszłości, który jest niegrywalny, koślawy, a sama rozgrywka jest chyba w 10 klatkach. I co tutaj więcej dodać? Powiem to co zawsze, to kawał solidnego plastiku. Szkoda, że nie zrobili z tego normalnej kierownicy, a zrobili z tej rzeczy konsolę, która do niczego się nie nadaje. Jest niewygodna, słabo reaguje i ma gry, które zupełnie tutaj nie pasują. Zaledwie 4 wyścigowe tytuły, z czego 2 to są te same, tylko że ze zmienioną grafiką.